Wchodzimy. Z kim jest...
Chodź, Przemek.
Mokry, pierwsze zasadnicze pytanie. Z kim jesteś w pokoju?
Z Djibrilem.
Djibril!
Yeah.
Comment ça va?
Ouais, tranquille, hein.
Ça va?
Eh, je suis en train de dormir, tu vois.
Oui, oui, ça va bien.
Ouais.
Je m'appelle Przemek.
Yeah.
Przemek, j'habite en Pologne. Oui, oui.
Tu parles français maintenant?
Oui, Djibril, what you looking there?
C'est bien ça.
What are you watching?
I'm looking for video from Senegal.
Politics something or...
Not politic, but the life in Senegal.
And how you like Corona? How you like our team?
Yeah, it's good team
And blah blah blah. <laughs>
<laughs> and good guys like you.
<laughs> Okay, and you play last game against Atlantas. You play really good in everybody opinion.
Mhm.
How you say how many percent is from your potential was this game? You can play better or this is this?
Yeah. I think that I can play better. Yeah, and I will show you tomorrow.
Yes. Ah, so maybe don't you don't shoot a poprzeczka.
Yeah,
<laughs> You shoot a goal, yes? It's possible because you have to good.
yeah, yeah. I will score.
You not promise, but you say it's okay, Djibril.
Yeah, yeah. I promise you, my guy.
And how you live with Mokry? He's dangerous or he's good guy?
Yeah, he's good guy. Yeah, <laughs> yeah.
No problems with Mokry.
No problem. Yeah,
A Mokry, ty co powiesz o Djibrilu? Jak wam się mieszka? Bo to też chyba pierwszy zagraniczny obóz dla ciebie? Pierwszy obóz, od razu międzynarodowy pokój, nawet międzyrasowy pokój, także jak odbierasz, jak z Djibrilem ci żyje?
Dobrze, jest, przede wszystkim jest dużo ciszy. <laughs> Ja mam tutaj, do matury się przygotowuję, Przemek.
Czytasz książki, czy nie czytasz? A, czy... Książki inne jeszcze, wiadomo, bo chciałem pożyczyć po prostu tobie jakąś, ale widzę, że masz na głowie, masz poza piłką jeszcze inne sprawy, które są w twoim wieku normalne, tak?
Teraz ważne nawet.
My rodziców Mokrego uspokajamy. Mokry bardzo odnalazł się, bardzo dobrze odnalazł się w drużynie, jest całkowicie zaakceptowany, także nie ma, ani on nie sprawia kłopotów nam, ani my nie sprawiamy, tak nam się przynajmniej wydaje, bo gdzieś tam też było to poruszane, żeby każdy, który przychodził, czuł się w drużynie dobrze, także mam nadzieję i Mokry, and we hope, Djibril, you feel good in our team and it's everything okay.
yeah. I'm okay.
Okay.
Yeah.